Witam, to jest Master i dziś będziemy oglądać naszą serię Let's Play Half-Life 2 Episode 1. Jakby ktoś nie zauważył. A raczej ciężko. Wow, co my tu mamy? Ostatnio odzyskaliśmy właśnie to takie fajne działo, tylko że... Co tu się dzieje? Mam tam skoczyć po prostu? Raczej wątpię, by to się mogło udać.
We need to get across here.
Musimy w tym momencie przedostać się na drugą stronę. No łatwo. Aha! Może to włączyć. Tylko że się włączyć nie chce. Dobra, co zrobić? A może z kulki to potraktować? Ale chyba jednak nie. Chyba nie o to chodziło. No nie no, włączyć to się nie chce. A, może tam to strzelić. Albo... A, tylko trzeba tam trafić jeszcze. Albo tutaj na przykład. O, idealnie.
Nice thinking.
Dobra. I się jakoś przedostaliśmy. Co tu strzela? A teraz już sobie poradzę z nimi bez problemu. Teraz to tam z tym działem to wszystko można. Byle nam później tego nie zabrali. Ale coś mi się tak zdaje, że jednak później niestety to będziemy musieli stracić. O, achievement za coś? Aha, no dobra. Fajnie wiedzieć. Chyba muszę kolejne kulki zdobyć, aby móc to włączyć. Jeszcze jedna. A, dobra. Możemy się przestać dalej. O, dobra. Nie wiem, czy ich tam trzeba było zabić, ale mi się po prostu... O nie. Tych już muszę jednak zabić. Mi się po prostu nie chciało. Ich już zapewne muszę zabić. Są jednak zbyt blisko trochę. Kolejne do włączenia. Tylko się pozbędę ich, przynajmniej w jakiejś części. Oj, to jest osłonięte. Może jakoś tak się da? Trzeba może wstrzelić w to? Sekunda. Co tu strzela? Granat. O, można rzucić granat, fajnie. O. Co to? Aha, z góry. Dobra. Kulka. To można zniszczyć? Oj, chyba nie. Chyba nie o to chodzi. O, wleciało tam, tylko że nie do końca tak jak chciałem. O, nie strzelajcie do mnie. No dobra, załatwieni, przynajmniej częściowo. Zaraz znowu się pojawią pewno. O, udało się. O to chodziło. Co my tu mamy?
O kurde. O, można to jakoś sobie przestawić. Aha, trzeba tędy wejść. Dobra, nie zauważyłem. Co tam się wali? Co to jest? Dobra, może przejdę jakoś? O, udało się. Kurde, wszystko tu wybucha. Wow. Spokojnie, ja tu tylko przychodzę. Tędy raczej. A chyba nie ma innej drogi. O! Tych wolę nie tykać. Nie lubię ich. Można znów go przyciągnąć? Oj, chyba nie. Ups. To nie ja. Weź sobie. Idź, idź. No, dobra, dobra. No, jak chcesz, to możesz spać, to mi to nie przeszkadza. No, widziałem, widziałem. Dobra, co my tu mamy? Mi się jakieś doładowanie mimo wszystko przydało, bo już mam trochę mało życia. Nie, tego raczej nie zniszczę. A, no tak, zapomniałem, że ona może to otwierać.
Got
No, widzę, widzę. Można przejść dalej. Wow! Spokojnie. Dobra, jakiś tunel znowu. To zapewne można wyłączyć. Nie wiem, co wyłączyłem, ale coś wyłączyłem. Wygląda to, że to jest winda transportowa do rdzenia. Czyli chyba tam, gdzie się mamy dostać, tak zgaduję. To jest winda? Ciekawe. A jak ją uruchomić? Są kulki, są... Tam strzelić po prostu? Oj, chyba nie. Chociaż... Może w to takie na środku? Tak! Zadziałało.
Yeah, we must be on the right track. Watch out!
O, co spada? Można to jakoś... O, chwycić, dobra.
Here comes more!
O. Tego trzeba obraniać, ponieważ jak ostatnio tak pozwoliłem, żeby to sobie spadło, to po prostu musiałem wczytać punkt kontrolny. Ponieważ zniszczyło windę i wraz z Alyx spadliśmy. Tego raczej nie musimy odbijać. Ale te większe już trzeba... Ups. Dobrze, że to działo jest takie mocne. Jeszcze coś leci? No takie małe to tam akurat nie zagrożą nam. Chyba.
What's wrong with this lift?
Au! A, nie dostałem.
Can you get it going again?
Aha, znowu ją trzeba uruchomić, dobra. Nie problem. Tylko trzeba tam strzelić. Oj, to chyba jest zablokowane. Aha. Kulka chyba tam musi wlecieć, dobra. Jakoś tędy? Tak. No, winda działa. Znowu coś będzie spadało? Mam nadzieję, że nie. A jednak leci.
O.
Start her up again.
A znowu uruchomić.
Do what you did last time.
Aj, to jest jakoś... Aha, teraz jest tutaj jakiś... Można to usunąć? Czy trzeba się tam strzelić fajnie? A, można usunąć, dobra. No, dawaj im tu. To też można. To? To można, a to? No, da się czy nie? Oj, chyba już nie. Dobra, tak więc jakoś tu strzelić. Nie, nie łap tego. Jest, udało się. Dobra. Znowu coś będzie spadać?
What's going on?
Nie w tą stronę. Nie w tą stronę chyba. A cholera, to się popsuło? Działa, ja nie wiem.
Good job.
To chińskie jakieś czy co? Znowu coś będzie spadać, czy tym razem już nie?
Here we go.
O, przyspieszyło.
We're really moving now.
No, tak trochę. Byle nie za szybko.
I think I see a stop down below. Let's get off there and see where it leads.
No, dobra. Tutaj?
Look out!
Oj! O co chodzi? Oj, tego bym nie złapał. Dobra.
That was close.
O, doładowanie. Może być. Drzwi jakieś. A, znowu achievement. Za co tym razem? Aha, czyli trzeba było po prostu to przejść. No, otwierać.
This could be it, Gordon.
O! Rozpoczął się rozdział, jak widzicie, bezpośrednia interwencja, czyli pewno będziemy coś robili w rdzeniu, czy czymś takim. Wow. Skoro to miga i tak piszczy, to chyba nie do końca dobrze z naszym rdzeniem.
I don't get it. Why are they hanging around here?
No ja też nie mam pojęcia.
It looks like they were deliberately trying to blow the reactor. But why?
Aha. Może żeby wszystko zniszczyć? Tak strzelam.
Oh my god.
Wow.
It looks pretty far gone.
Co tu się dzieje?
I hope Dr. Kleiner was right about this.
Ja też, bo to tak trochę niemiło wygląda.
Let's see if we can find a way through the control room.
Dobra. Tam szukaj, ja sobie popatrzę na coś, co nazywasz rdzeniem. Mi to jakaś kulka, ale dobra. Gdzie ty jesteś? Aha, tędy, spoko. Sterownia, a tam chyba jakaś winda, czy coś takiego.
Elevator's down in the core entry. Let me see if I can call it back to this level.
No to sprawdzaj.
Bo skakać to bym nie chciał z takiej wysokości chyba.
Really are off the chart. I hope it's not too late to reintroduce a containment field.
To będzie, że to nie widać windy jakoś. Mhm.
Good thing you know what you're doing.
Ja nie wiem, co robię. Absolutnie nie wiem, co robię.
Well, here's your elevator.
Oto twoja winda. O, widzę.
Gordon, I wish there was something else I could do to help.
No cóż, trzeba sobie radzić.
Hurry back.
No, spuszczaj tą windę. O, prawie nie widać tego szkła. Na szczęście nie spadam. Aha. Wykryto radiację. Ciekawe czemu. Wow, co ja tu robię? Gdzie tu trzeba strzelić tą kulką, żeby to włączyć? Wow, wybuchła. Dobra, fakt. No, chyba nie w rdzeń, tak mi się zdaje. A, jeszcze nie trafiłem. A, chyba nie tam. O, dobra. O, tu widzę jakiś... To takie do sterowania. Nie trafiłem. Może teraz? Bliżej, a jednak. Jeszcze drugie trzeba znaleźć. Gdzie to jest? Tu. Dobra. Popsuło się? Aha, to pewno trzeba szybko. No tak, znając moje szybko, to... Co tu się dzieje? Aha, stalkerzy to niszczą. Dobra, pierw ich trzeba chyba zabić. Nie problem. Jeden załatwiony, drugi... Ła, do mnie teraz strzela. Jakimś laserem. A nie trafiło. Teraz. Zniszczył mi kulkę. A, tak. Taką odległość strzelania z tych kulek to nie jest idealne. Swoją drogą jest w tej grze, to znaczy no tutaj ogólnie, ciekawy achievement, a mianowicie, żeby wystrzelić dokładnie jeden pocisk, znaczy tylko jeden pocisk, no. Ja go raczej nie wykonam, ponieważ to by było zmęczące. No chyba, że tam później, czy kiedyś tam jak będę sobie sam grał. Natomiast teraz po prostu będę przechodził, żeby zobaczyć, cóż ciekawego na nas przygotowali twórcy. Jakiś przełącznik? Tak. Aha, most przesunął. Dobra. Chyba jesteśmy tuż pod rdzeniem. Ciekawe miejsce. Gdzie tu trzeba... Aha, drabina, dobra. Na wyższy poziom jakiś. Wow. Teraz jesteśmy naprawdę blisko. Osobiście wolę nie skakać do tej kulki zbytnio. Ale cóż. Co tutaj jest? Jakieś przejście? O, żołnierze. Kolejna sterownia. Potrzebujemy tu kulki chyba. A chyba będziemy potrzebowali. No to wracamy się. Tutaj ich było sporo, ale tu jasno. W porównaniu do tego miejsca.
I do środka. Działa. Co uruchomiliśmy? Co to jest? Ciekawe. Aha, chyba jakiś stabilizator tego pola. Dobra. O, podładuje się. Przy okazji. Co tu? Mahaki. Wiedziałem. Dawno ich nie widzieliśmy. No ile tego tu? Dobra, idę. O! Dzień dobry. Co tutaj? Znowu mahaki? Można to otworzyć jakoś? Aha, wystarczy walnąć, spoko. I teraz tu jakoś wejść. Ło, tylko że tu kulki latają. Ło. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W którą stronę mam iść? Oj, to chyba nie było dobre. Aha, tutaj jest przejście. A, tylko tam dojść. Szybciej. Uff, udało się jakimś cudem. Można potem przejść? Można. Tędy? Tędy. Wolałbym tam nie wracać. Jakoś szczególnie. No, widzicie. Jeszcze tu. Dobra. Był... Wow, ja to mam iść. Był jakiś achievement za ustabilizowanie tego rdzenia bez zabijania żadnych żołnierzy, ale zgaduję, że tego też już mi się nie uda wykonać. Ja to mam iść? No chyba nie. Już to mnie spali. Znaczy ostatnio jak szedłem, to mnie właśnie spaliło. Można to walnąć? Nie. To chyba... A może tym? O, chyba niezbyt. Ta kulka się wydaje taka trochę groźna. A może jak się pomniejsza? A, idealnie. Tędy? Tędy. Znaczy ja powinienem świecić po tym rdzeniu. Ale dobra. A co my tu mamy? Znowu jakaś sterownia. A i znowu kulkę trzeba. Dobra, to zaraz się wrócę po nią. Sobie uświadomiłem też... A, tutaj jest kulka. Jeszcze lepiej. Nie musiałem się męczyć. Kolejny stabilizator. Tak zgaduję. No chyba tak. Zrobi to samo co tamten poprzedni, czyli wyśle jakiś promień dziwny. No, dokładnie. I teraz którędy? Tędy zapewne. Winda. Dobra. Co tam jest na górze? Tam jest spali? Dobra, ja stąd idę. Nie wiem jak wy. Wow! No i zaraz zginę, jeśli tak to dalej pójdzie. Tego by... O, tak. Idealnie. Lepszego momentu nie mogło trafić. Co tutaj mamy? Znowu niebezpiecznie blisko rdzenia. I chyba musimy się tam przedostać. To zgaduję, że... Ła, co to? Zgaduję, że po tych ruchomych będzie trzeba skakać. Ale to... Dobra, nie problem. A, i akurat uciekło. Dobra, kolejnym pojadę.
No to wskakujemy. Ciekawe miejsce. Nie powiem. O, Alex. I manhaki. Akurat z tych się mniej cieszę, tym bardziej, że tutaj nie jest tak idealnie ich zabijać. Ale dobra. Nie będzie chyba tak źle. Idźcie mnie z tym. Tam chyba miałem skoczyć. Mam nadzieję. Dobra, skaczę. Co tutaj się dzieje? A, jak zwykle impreza. Oj. Słyszałem gaz. To zapewne znowu trzeba zniszczyć, tylko mam nadzieję, że nie będzie znowuż omijania tych kulek, bo to było złe. Tędy? Oto idziemy w stronę światła! Kulki! A nie znowu slalom. Dobra, jakoś biegnę. Aj! Uff, udało się. Ledwo. Dobra, kulkę potrzeba mi. A to chyba stąd muszę wziąć. Nie problem. Od lata ich tu pełno. No i znowuż ten kolejny stabilizator się zapewne włączy. Ciekawe, ile ich musimy łącznie uruchomić, by, no, zakończyć to. Tędy mam zejść na dół? Chyba tak. Wow, co tutaj jest? Nie mam pojęcia. Mam tak obok tego przejść po prostu? Tutaj coś jest, ale tędy raczej nie przejdę. Chyba że tędy. A nie, tędy ja przyszedłem. A co z tym trzeba zrobić? Kulek już raczej... A, można, dobra. Idealnie. Tylko trzeba złapać jakoś. Szybko tam zapieprzają trochę. Ale nie problem. I coś się chyba powinno otworzyć, tak zgaduję. Raczej się zamknęło, a nie otworzyło. Ale dobra. Aha! Chyba wiem, o co chodzi. Tak. I teraz włączyć. O, nie trafiłem. Aj, co tu się dzieje? Zblokowało mnie trochę. Dobra, tam już raczej nie wrócę. To gdzie trzeba iść? Ciężkie pytanie. To może tak, teraz już na tym zakończymy, ponieważ to już tam trochę trwa. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, pa.